Mordeczki, z tej strony hexo, a w dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie na temat najnowszej aktualizacji w Fortnite, także koniecznie oglądajcie ten film do końca. No i moi drodzy, wyzwanie na ten film to myślę, że tak 700 łapek w górę w godzinę, także sprawdźmy, czy dacie radę. Jeszcze na samym początku tylko przypominam o moim kodziku w sklepie z przedmiotami, czyli oczywiście hexokod, a teraz zapraszam was do oglądania. Także witam was, moi drodzy, w giereczce i tak, na samym początku przechodzimy sobie do tego, kiedy w ogóle będzie nowa aktualizacja. Także nowa aktualizacja najprawdopodobniej dzisiaj w Fortnite się pojawi, no i przedstawię wam zmiany, które na pewno zostaną dodane oraz takie, które najprawdopodobniej w grze się pojawią. Ale na samym początku jeszcze parę takich, można by powiedzieć, dodatkowych newsów niezwiązanych właśnie z aktualizacją. A najdokładniej pierwszym z takowych newsów jest to właśnie usunięcie emotki Tunak Tunak Tun, czyli emotka, o której w sumie niejednokrotnie wam mówiłem, że ta jest w plikach gry, możliwe, że niedługo się pojawi i finalnie się okazuje, że Epic Games oficjalnie usunęło ją z plików gry. Jakby ktoś nie wiedział, co to jest w ogóle za, można powiedzieć, taniec, to możecie sobie wpisać na YouTubie i możecie sobie posłuchać, bo to chyba każdy zna. No można by powiedzieć taka dość memowa piosenka ze starych lat. No i finalnie Epic Games właśnie usunęło ją z plików gry, co w sumie daje nam tylko i wyłącznie do myślenia tyle, że ta po prostu się no, w niedalekim czasie po prostu nie pojawi. Tym bardziej, moi drodzy, no to w ostatnim filmie mówiłem wam troszeczkę na temat sezonu trzeciego, w tym chociażby właśnie mieliśmy informację na temat tego, że Darth Vader w następnym sezonie się pojawi, jako chociażby NPC na mapie. Kto wie, może będzie on też do zdobycia jako jakiś skin w karnecie bojowym. No ale tak, jeżeli chcecie się dowiedzieć właśnie tych informacji, to zapraszam was na wczorajszy materiał, ale właśnie dostaliśmy kolejne informacje na temat sezonu trzeciego. A najdokładniej na streamie Unreal Engine zostało jeszcze zlikowanych parę innych ciekawych rzeczy właśnie odnośnie Fortnite'a, w tym chociażby mamy kolaborację z Family Guyem, czyli właśnie z tym takim ziomeczkiem, którego tam widzicie, oraz również mamy kolaborację z Doomem. Także wydaje mi się, że informacje są jak najbardziej dobre i tym bardziej, moi drodzy, to to, że właśnie kolaboracja z Family Guyem to kolaboracja, no, która miała być już naprawdę spory czas temu, więc kto wie, możliwe, że w końcu się jej doczekamy. No a teraz przechodzimy sobie właśnie do głównego tematu tego materiału, czyli nowa aktualizacja, która najprawdopodobniej dzisiaj się pojawi, a jeżeli nie, no to powinna ona się pojawić dosłownie w przeciągu 2 dni. Ma to być większa aktualizacja, która oczywiście wprowadzi nam troszeczkę więcej nowości do Fortnite'a, w tym chociażby jakieś nowe skiny do plików gry i naprawdę jeszcze parę innych ciekawych rzeczy. Także myślę, że to jest definitywnie właśnie informacja na plus, ale to nie jest wszystko, że tak powiem, na temat tego, ponieważ, moi drodzy, aktualizacja ta będzie najprawdopodobniej oznaczona jako 20.20. I tak, teraz przechodzimy sobie, moi drodzy, do tego, co w tym update'cie zostanie dodane, więc w temacie właśnie nowego asortymentu broni, to możemy się najprawdopodobniej tutaj spodziewać właśnie sztucera lub też właśnie jetpacków, albo i tego, i tego, ponieważ jetpacki no w tym sezonie na pewno zostaną dodane, tylko jeszcze nie wiadomo dokładnie kiedy. Będą one do znalezienia na sterowcach i będą one sobie wisiały na ścianie, więc normalnie będziecie sobie mogli je podnieść i to tak naprawdę właśnie będzie wyglądało. Przy okazji, no to właśnie o sztucerach już mówiłem chociażby w ostatnim filmie i właśnie te zostały ostatnio zaktualizowane, co możemy właśnie wywnioskować właśnie tak, że te niedługo do Fortnite'a mogą powrócić. Z właśnie jakichś innych broni to myślę, że gracze chyba najprawdopodobniej i w sumie chyba najbardziej chcieliby oczywiście powrót jakiejś OG broni typu na przykład Scar, no ale kto wie, możliwe, że jeszcze w tym sezonie Scar się pojawi, lecz jak na razie nie mamy na ten temat żadnych informacji, także troszeczkę słabo. W temacie skinów to, moi drodzy, możliwe, że w plikach gry pojawi się skin Juice WRLD'a. I tak, pewnie pomyślicie sobie, że skin Juice WRLD'a? Jak to przecież możliwe? A najdokładniej menedżer Juice WRLD'a właśnie powiedział, że naprawdę stara on się o to, żeby właśnie skin Juice WRLD'a był po prostu w Fortnite i żebyśmy po prostu mogli sobie nim zagrać. Także właśnie tak powiedział. No i kto wie, możliwe, że rzeczywiście dojdzie do całej takowej kolaboracji i możliwe, że nawet będzie jakiś koncert z Juice WRLD'em, także zobaczymy, jak to jeszcze będzie. Właśnie jeszcze w temacie skinów, to właśnie z skinów, które tak naprawdę zostaną dodane na pewno po następnym update'cie, to jakieś nowe skiny wielkanocne, gdyż właśnie zbliża się Wielkanoc do Fortnite'a, co wiąże się z tym, że w plikach gry zapewne również pojawią się wyzwania wielkanocne oraz jakieś nagrody, które będziemy mogli zdobyć totalnie za darmo właśnie z okazji Wielkanocy. Także myślę, że jak najbardziej spoko informacja. I tak, przechodząc sobie jeszcze do właśnie kolejnych rzeczy, ponieważ no tak, rzeczy, które mogą pojawić się w update'cie, to może być dosłownie wszystko, a to, co wprowadzi Epic Games, to tego dokładnie nie wiemy, tak w 100%. No ale tak, z właśnie takich jeszcze rzeczy, które najprawdopodobniej w grze się pojawią, to jakieś nowe informacje na temat Klombo. Gdyż po ostatnim, można powiedzieć, update'cie z ostatniego tygodnia dowiedzieliśmy się tylko i wyłącznie tyle, że Klombo jest jeszcze z nami na mapie i to bardzo dobra informacja. Ale ostatnio naprawdę dużo sobie właśnie przeglądałem Twittera i zauważyłem, że gracze spekulują, że ten dołączył na przykład do właśnie UR. No nie mam absolutnie w ogóle pojęcia, czy Klombo jest po czyjejkolwiek stronie, także <laughs> nie wiem, czy tutaj zbytnio się właśnie można spodziewać tego, że Klombo nagle będzie w UR. Nie mam absolutnie pojęcia, także miejmy nadzieję, że po następnym update'cie zobaczymy po prostu coś nowego związanego z Klombo, ze względu na to, że właśnie niby Klombo nic nie zmienia, ale społeczność się naprawdę do Klombo przywiązała. Także tak to mniej więcej wygląda. No i tak, moi drodzy, przechodząc jeszcze do update'u, to możliwe, że będziemy mieli również powrót właśnie mieczy świetlnych, o których również wam mówiłem, że te zostały zaktualizowane i jest bardzo spora szansa, że te powrócą. No i to właśnie może też właśnie spekulować nam kolejną kolaborację ze Star Warsami. No dzieje się naprawdę definitywnie dużo, ale nie wiadomo tak naprawdę, co z tego zostanie wprowadzone. Więc jeżeli omówiliśmy już właśnie skiny, bronie oraz przy okazji jakieś mniejsze takie, można powiedzieć, rzeczy, to przejdźmy sobie do czegoś, co również miało być w tym sezonie, a jeszcze się nie pojawiło. Mamy tam na przykład Burst Squad Healer. Polega to mniej więcej na uleczeniu właśnie całego składu za pomocą po prostu jednego itemku, tylko że to miało się pojawić, a finalnie się nie pojawiło.
Więc kto wie, możliwe, że Epic po prostu niedługo to wprowadzi. Ogólnie to jest naprawdę wiele przedmiotów, które Epic miało wprowadzić, a finalnie nic się, że tak powiem, z nimi nie stało. Te nie zostały w żaden sposób wprowadzone, ani nic takiego. Także nie wiadomo dokładnie, jak to będzie. Ogólnie po aktualizacji w Fortnite możemy się spodziewać dosłownie wszystkiego. Także oczywiście jutro jeszcze pojawi się, można by powiedzieć, taki update'ik do tego wszystkiego, co dzisiaj mówię, żeby po prostu jeszcze jutro dokładnie wam ten update'ik omówić. Więc myślę, że w temacie aktualizacji to tak naprawdę tyle i to są właśnie takie najważniejsze informacje, na które musicie być po prostu przygotowani. Także, no, kto wie, możliwe, że rzeczywiście dowiemy się czegoś z Klombo, będziemy mieli sztucer w Fortnite, albo na przykład jeszcze jakieś inne ciekawe rzeczy, w tym na przykład jetpack, także bardzo fajnie. I tutaj jest w ogóle na Daily Bugle ta walka teraz, więc może ta walka się przenieść też gdzieś indziej, bo wiecie, ona jest jak na razie na Daily Bugle, ale możliwe, że będzie dalej, w sensie, no jest na razie na Daily Bugle, a możliwe, że zostanie przeniesiona gdzieś indziej, na przykład pod koniec tego sezonu. Nie mam absolutnie pojęcia, ale ogólnie cała tematyka tego sezonu to walka pomiędzy UR i oczywiście siódemką, więc definitywnie coś tutaj się jeszcze rozwinie w tej całej tematyce i najprawdopodobniej będziemy mieli również, moi drodzy, wydarzenie na żywo, o czym również niedługo nagram wam oczywiście materiał, także szykujcie się na to, że po prostu niedługo wam nagram właśnie materiał na temat wydarzenia na żywo w tym sezonie, ponieważ najprawdopodobniej takowo się pojawi i my tutaj wygraliśmy i tak, no definitywnie tutaj w większości jest po stronie po prostu właśnie siódemki, ze względu na to, że nawet my teraz jesteśmy tutaj pomocnikami siódemki, także no tak, Klombo raczej jak już miałby być jakiś event z nim <laughs> związany, to byłby chyba po naszej stronie, dlatego gracze tak twierdzili, że ten ma nagle przejść do UR. Nie wiem, absolutnie nie mam absolutnie w ogóle pojęcia nic na temat tej teorii, ale takie coś widziałem, że na przykład Klombo dołączy do po prostu UR z siódemki. Nawet nie wiem, czy Klombo jest z nami w składzie. Także moi drodzy, jeżeli dotrwaliście do tego momentu filmu, to w komentarzu możecie napisać aktualizacja i oczywiście możecie zostawić łapeczkę do góry. Jeżeli to zrobicie, to po prostu będzie bardzo fajnie i postaram wam się przypiąć serduszko, ponieważ pewnie jak wrócę ze szkółki, to wtedy sobie poprzeglądam to właśnie te komentarze i postaram się wam poprzypinać serduszka, także piszcie oczywiście w komentarzu aktualizacja. Mam nadzieję, że w tym filmie dostarczyłem wam paru informacji i miejmy nadzieję, że rzeczywiście coś z tych rzeczy, co dzisiaj powiedziałem, oczywiście do gry zostaną wprowadzone. Także ja byłem hexo i dziękuję za obejrzenie. Cześć!